Chyba nie muszę przedstawiać, że pojawił się Przemysław Wipler. Już się i tak sporo naczekaliście, więc oddaję mu głos.
Dzień dobry Państwu. Witam Was bardzo serdecznie na spotkaniu w Gdańsku. Przyjechaliśmy z Wejherowa. Jutro mamy spotkania w Nowym Dworze, w Tczewie i w Kwidzynie. Przyjechałem tutaj do Was, żeby podyskutować nie o tak zwanej dobrej zmianie, ale o prawdziwej zmianie, o zmianie, której potrzebuje Polska, której potrzebują Polacy, zmianie, której potrzebuje nasz kraj i nasze pokolenie, byśmy chcieli mieszkać we własnym kraju. Gdy 3 lata temu, mniej więcej o tej porze, za kilka dni będzie rocznica, bo 3 czerwca występowałem z klubu parlamentarnego Prawo i Sprawiedliwość, mówiłem, że potrzebna jest Polsce, potrzebna jest Polakom wolnościowa alternatywa dla coraz bardziej skręcającej w lewo w obyczajowych kwestiach, a wcześniej prowadzącej lewicową politykę gospodarczą Platformy Obywatelskiej i coraz bardziej socjalnego, socjalistycznego, populistycznego w kwestiach gospodarczych Prawa i Sprawiedliwości. Gdy 3 lata temu występowałem z Prawa i Sprawiedliwości, zrobiłem to po bardzo wielu rozmowach, po bardzo wielu spotkaniach z ludźmi, którzy w chwili obecnej od pół roku pełnią najważniejsze funkcje w Rzeczypospolitej. Rozmawiałem wielokrotnie z panią obecną premier Beatą Szydło, która była wtedy wiceprezesem odpowiedzialnym za sprawy gospodarcze, była wiceszefą Komisji Finansów Publicznych. Rozmawiałem wielokrotnie z obecnym wicemarszałkiem Senatu i przewodniczącym partii Joachimem Brudzińskim. Rozmawiałem z Jarosławem Kaczyńskim, rozmawiałem, teraz go wymieniłem jako trzeciego nie ze względu na ważność, ale ze względu na to, że z nim to gadałem z 2 razy, a z tymi pozostałymi osobami dużo częściej, dużo więcej. I byłem przekonany, że to jest formacja, to jest środowisko polityczne, które nawet jeżeli uda mu się zdobyć władzę, przejąć władzę, uzyskać możliwość oddziaływania na nasze życie i naszych rodzin życie, to tą szansę zmarnują. I powiem wam szczerze, gdy byłem pełen obaw 3 lata temu i byłem gotów ryzykować wiele, występując z Prawa i Sprawiedliwości, nie spodziewałem się, że będzie aż tak źle. Bo pół roku, które mija rządu pani premier Beaty Szydło, to pół roku, podczas którego miały miejsce zmiany Personalne, zmiany osobiste, można powiedzieć, jedna grupa wymieniała drugą, jedni ludzie wymieniali innych. Miały miejsce zmiany w tym samym czasie systemowe, przez które nie tylko Polacy przestaną wyjeżdżać z kraju, a ci, którzy wyjechali, wrócą, bo to jest najważniejsza sprawa dla Polski, to jest najważniejsza sprawa dla nas, ale jeszcze bardziej, jeszcze szybciej będzie nasze pokolenie opuszczało własny kraj. Bo zmiany, których nie widzimy na co dzień, które nas bardzo pośrednio dotykają, dotykają nas w tym przypadku najmocniej. Kilka ustaw, które zostały przeprowadzone przez Sejm i kilka ustaw, które trafiły do Sejmu, to są ustawy, które naruszają te zasady, które konstytuują nasze środowisko polityczne, są te zasady, które konstytuują istnienie partii Koalicja Nowej Rzeczypospolitej, Wolność i Nadzieja, które są w rażącej sprzeczności z wartościami, o które od kilkudziesięciu lat walczy Janusz Korwin-Mikke, które są fundamentalne dla partii KORWiN. Te wartości to wolność, własność i sprawiedliwość. I ustawa o ustroju rolnym, o kształtowaniu ustroju rolnego, to jest ustawa, która miała doprowadzić do tego, że obcokrajowcy przestaną wykupywać Polskę. Piękna intencja, fantastyczny pomysł, przynajmniej dla części osób, które tak nie wiedzą, jakie są konsekwencje tak głoszonego hasła. A ta ustawa doprowadziła do tego, że prawie nikt z was nie może dokonywać w wielu przypadkach na większości Polski obrotu ziemią. Ta ustawa była wprowadzona w taki sposób, że od 1 maja tego roku nie można kogoś w Polsce dyskryminować dlatego, że jest Niemcem, Holendrem, Francuzem czy Anglikiem. To rząd wymyślił, że będzie dyskryminował wszystkich, którzy nie są rolnikami indywidualnymi. I doprowadzono do tego, i ja o tym mówiłem w styczniu, w lutym, to ludzie na moim profilu na Facebooku albo w komentarzach wpisywali: Panie Wipler, co pan chrzanisz, co pan jesteś rolnik, po co panu ziemia rolna? Ale to nie jest ustawa o ziemi rolnej, to jest ustawa o tym, że wszystko, co w planie zagospodarowania przestrzennego nie jest przeznaczone na inne cele niż ziemia rolna, nie będzie mogło być przedmiotem obrotu między zwykłymi ludźmi, którzy nie są rolnikami indywidualnymi. Co w kraju, w którym prawie nie ma planów zagospodarowania przestrzennego, oznacza, że ziemią mogą obracać tylko rolnicy indywidualni. Jeżeli słyszę posłów PiS-u, z którymi rozmawiam, że chodziło o to, żeby nas Żydzi nie wykupili, to ja mówię, ale wprowadziliście ustawę, przez którą Żydzi nas nie mogą wykupić, chyba że za pośrednictwem gminy żydowskiej, bo zrobiono wyjątek dla związków religijnych. Naruszono bardzo istotę prawa własności do ziemi. A prawo własności do ziemi stabilne, rozsądnie kształtowane jest fundamentem dobrego wzrostu gospodarczego. To prawo naruszano, wprowadzając ustawę, że nie możecie kupić ziemi, Jeśli nie jesteście rolnikiem indywidualnym i nie dotyczy to tylko związków wyznaniowych. I oczywiście Gazeta Wyborcza napisała, że Kościół będzie robił wielkie wałki na ziemi, bo tylko Kościół będzie mógł kupować, przekształcać i sprzedawać dalej. Ale nie tylko Kościół katolicki. Również właśnie gminy żydowskie, związki muzułmańskie, tego rodzaju, wszystkiego rodzaju instytucje, a gdy zostanie zarejestrowany, to będzie zajmował się pewnie głównie obrotą ziemią Kościół latającego potwora spaghetti, czyli tak zwani pastafarianie, którzy cały czas walczą o swoją rejestrację. To będzie organizacja, która będzie mogła zrobić coś, jeżeli zostanie zarejestrowana jako związek wyznaniowy, czego większość osób tutaj na tej sali nie może, bo wiem, że jest tutaj pewnie jakiś rolnik indywidualny, może nawet dwóch czy trzech, ale powiedzmy sobie szczerze, większość z nas nie jest rolnikami indywidualnymi. Wprowadzono ustawę o lasach, która wprowadza, że właściwie wszystko, co jest lasem, to jeżeli chcesz sprzedać działkę, to państwo, Skarb Państwa ma prawo pierwokupu. Wiecie, co to oznacza? Wiecie, jaka jest definicja lasu? Definicja lasu to jest definicja fizyczna, czyli rośnie tam odpowiednio i duża ilość drzew. I teraz, gdy jakąkolwiek działkę ktoś chce sprzedawać, to musi dawać zdjęcia notariuszowi, czy tam nie rosną drzewa, a właściwie notariusz powinien osobiście robić oględziny, bo on bierze odpowiedzialność za to, bo transakcja była nieważna, jeżeli było prawo pierwokupu, z niej nie skorzystano. Skomplikowano życie kolejnym dziesiątkom tysięcy, milionom ludzi. Dlaczego? Bo w zeszłym roku takich transakcji, które wyłączono, było 80 kilka tysięcy. To była olbrzymia część obrotu nieruchomościami. Można powiedzieć, rzadko kiedy budujemy dom, rzadko kiedy kupujemy nieruchomości, ale to, że teraz ktoś narobił bałaganu w nieruchomościach, wiecie co oznacza? Że siada budownictwo domków jednorodzinnych. I to, że teraz głupie ustawy uchwalono, że głupie przepisy uchwalono, to blokuje branżę budowlaną w perspektywie roku, dwóch, trzech i znowuż można powiedzieć, ci, którzy prędzej zmienili kwalifikację gruntów, kupili działki i tak dalej, przeprowadzili pewnego działania, to oni będą mieli mieszkania, które będą schodziły, bo inni nie będą mogli tego robić. Gdy 2 tygodnie temu w piątek słuchałem, że minister rolnictwa powołał Narodową Radę Hodowli Koni, to myślałem, że to jest jakiś Monty Python albo aż dziennik. I często, coraz częściej, gdy otwieram prasę i widzę, jakie są pomysły rządzących, którzy chcą dobrze, wychodzi jak zwykle, to myślę, że to równie dobrze mógłby być program satyryczny, bo sorry, no tak jak 15 lat temu, 10 lat temu, gdybym powiedział mojej babci, że w Polsce zdelegalizuje się drożdżówki, faworki i ciastka w szkołach, to by się ze mnie śmiała, ukryłaby mi, mówi, weź synek se kołocza i jedz, nie? Bo a teraz co? Teraz W Polsce ministrowie spotykają się i negocjują i później pani, która zdelegalizowała w Polsce drożdżówki, pani Kluzik-Rostkowska, z triumfalizmem ogłaszała parę miesięcy później, że po negocjacjach Ministerstwa Edukacji Narodowej z Ministerstwem Zdrowia nauczyciele w sklepiku szkolnym będą mogli napić się kawy. Tak? Przecież gdy przygotowano rozporządzenie dotyczące zdrowego żywienia, zapomniano o tym, że w stołówkach, kuchniach szkolnych używa się soli i dzieci musiały albo nielegalnie jeść solone ziemniaki, albo przynosić sobie z domu sól i po cichu dosypywać soli do ziemniaków, albo przestawać po prostu jeść w szkołach. I możemy się z tego śmiać, że jest to głupota i tak dalej, ale 3,5 tysiąca sklepików szkolnych, czyli małych firm rodzinnych, po tym zostało zlikwidowane. Przed szkołami stanęły automaty ze snickersami, batonikami, wafelkami i tak dalej. I to wszystko w walce o zdrowie naszych dzieci, małe i średnie firmy, bo tymi frazesami ma każdy rząd usta wypchane i o to, żeby ludziom się żyło lepiej i Polska rosła dostatniej. To nie działa, doskonale wiecie, że to nie działa. I dajemy sobie radę i żyjemy pomimo tego, jakie mamy państwo, a nie dzięki temu, że mamy takie państwo. Jarosław Kaczyński, wicepremier Morawiecki chodzą i w kółko opowiadają o tym, że chcą uratować Polskę przed tak zwaną pułapką średniego dochodu. Czy ktoś z was wie, o czym oni mówią? Czy wiecie, co to jest tak zwana pułapka średniego dochodu? Ma to polegać na tym, rzekomo, że najpierw w Polsce rozwijają się dane branże dlatego, bo ludzie mało albo mało, bardzo mało zarabiają, a jak mają już zarabiać średnio, to te branże tracą konkurencyjność i przenosi się produkcję do innych krajów, jak trzeba nam zacząć wreszcie jak ludziom w kraju cywilizowanym, normalnym, nie w Bantustanie zacząć płacić. I w istocie tak jest, ale tak jest dlatego, że stworzono warunki, w których faktycznie możemy konkurować tylko i wyłącznie jak najbardziej wydajną i jak najcięższą i jak najgorzej opłacaną pracą. A dlaczego tak jest? Bo w Polsce, jeżeli ktoś chce założyć fabrykę, postawić fabrykę, to zapłaci najwyższy podatek od budowli w całej Unii Europejskiej, w całej Europie. Jeżeli zbudujecie rurociąg, gazociąg warty miliard złotych, to czy nim później coś popłynie, czy nie popłynie, czy będziecie mieć jakiekolwiek przychody, od dnia, w którym oddaliście go do użytkowania, co roku 2% wartości tej rury będziecie musieli zapłacić w podatkach. Czyli 20 milionów złotych, czy zarobił, czy nie zarobił. Przy tak wysokich podatkach w Polsce nie ma inwestycji w fabryki, które są drogie, w budowle, które są drogie i kończy się tym, że jest wylewka betonowa, na której wystawią 4 ścianki z Blachy falistej, docieplą to styropianem, położą na tym dach i zrobią montownię. Tylko pod warunkiem, że państwo tą firmę, która w tej Polsce zrobi montownię, zwolni z prawie wszystkich innych podatków, którzy normalnie Polacy muszą płacić. Zwolni ich z podatku CIT, zwolni ich z podatku PIT, zwolni ich z podatku nawet od tej nieruchomości. I jak słyszę, że w specjalnej strefie ekonomicznej takiej i takiej powstało nowe centrum rozliczeniowo-księgowe Philipsa czy jakiegoś tam innego koncernu, to wiecie, co ja widzę? Widzę 500 osób, które skończyły ekonomię w Łodzi, w kilku innych miastach w Polsce, które wygryzły właśnie 500 Chińczyków albo Hindusów z wklepywania faktur w komputerze. Bo to tak zwane centrum rozliczeniowo-księgowe polega na tym, że Niemcom i Francuzom nie opłaca się wklepywać faktur do kompa, bo to jest za drogie, więc je wrzucają na automatyczny skaner, wysyłają to wszystko do Polski i siedzą w takiej hali ludzie i wklepują to do komputera. I to jest oferta, którą ukształtowali politycy w trakcie ostatnich 20 paru lat dla naszego pokolenia. To jest oferta, którą zbudowali ludzie, którzy sprawili, że wiecie, co jest najsłynniejszym, najbardziej wartościowym polskim produktem eksportowym w trakcie ostatnich 15 lat? Polacy. Mamy państwo, mamy rządy, które doprowadziły do tego, że najwięcej wyeksportowano z Polski Polaków. 3 miliony ludzi wykształconych, młodych, sprawiło, że naród polski stał się dawcą organów dla starych społeczeństw Unii Europejskiej. Bo oni oczywiście wolą Polaka, nawet jak tego publicznie nie przyznają, niż dżentelmena z Afryki Północnej, który nie pisze w ogóle, nie mówi w żadnym europejskim języku, woła Allah Akbar, a jak mówi, że chce się rozerwać, to ma na myśli całkiem co innego niż większość z was tutaj obecnych. Doskonale jest jasne i wiadomo, że ciężko tyrający, doskonale asymilujący się, przestrzegający reguł prawa w Anglii, Irlandii, Niemczech, Francji Polacy byli błogosławieństwem ostatnich kilkunastu lat dla tych krajów Unii Europejskiej, które z przyjemnością przyjęły to, co Polacy mieli najlepszego. Przyjęli nasze pokolenie. Ludzi parę lat od nas starszych, młodszych, bo każdy z nas ma bliskich, znajomych, przyjaciół, którzy byli w tamtych krajach, pracowali tam, są tam, pracują, a część z was przecież podzieliło ten los. Bo na te spotkania przychodzą ludzie, którzy chwilowo przyjechali do Polski, chcą się spotkać z człowiekiem, którego znają z Facebooka, YouTube'a i tak dalej, się z nim zgadzają, ale nie mają wpływu na rzeczywistość w Polsce, bo na co dzień mieszkają w Birmingham, w Londynie, w Dublinie, Berlinie, Frankfurcie, Brukseli.
To jest los naszego pokolenia. Że ludzie, którzy mogli fundamentalnie wyrwać Polskę z komunizmu, swoją pracą, swoją kreatywnością, swoim potencjałem mogli zmienić Polskę, zmieniają Anglię, Irlandię, Niemcy, Francję. A dlaczego tak jest? Dlatego, że zamiast wolności, własności, sprawiedliwości, zamiast zdrowego systemu ekonomicznego, politycznego i społecznego, zaproponowano nam coś, co nie działa nigdzie na świecie, nigdzie na świecie nie ma prawa zadziałać, czyli socjalizm. W dniu wczorajszym przeczytałem, że nowy prezydent Wenezueli doprowadził do tego, że brakło mu pieniędzy na druk pieniędzy. Brakło mu pieniędzy na to, by wydrukować nowe i pożycza za granicą na pieniądze na druk pieniędzy. Ten człowiek wczoraj ogłosił, że zakazuje likwidacji firm prywatnych i każdy przedsiębiorca, który zbankrutuje, pójdzie do więzienia. Bo to jest niewykonanie planu rocznego, to jest szkodnictwo gospodarcze i każdy, kto w tej trudnej sytuacji, w której się znalazła Wenezuela, bezczelnie postanowi zlikwidować swoją firmę, to pójdzie do pierdla. Jeżeli jest ktoś młody, kreatywny i ma pomysł, żeby założyć biznes i wydaje mu się, że to będzie działało, to się 10 razy w takiej Wenezueli zastanowi, czy chce to robić, bo nie wie, czy to mu na pewno wyjdzie, a jak nie wyjdzie, to go pan, jak on się nazywa?
Maduro.
Maduro. Maduro wsadzi do pierdla. Dlaczego? Bo prowadził działalność gospodarczą i postanowił, że to się nie klei i postanowił, u nas nie jest w końcu tak źle, można sobie powiedzieć, ale ile potencjału do inspiracji mają Jarosław Kaczyński, Beata Szydło i ich koledzy. To byłaby naprawdę dobra zmiana, taka motywująca przedsiębiorców, prawda? Tak jak i śmiejecie się, podobne pomysły 2 lata temu miał prezydent François Hollande. Była ustawa zabraniająca przenoszenia działalności gospodarczej z Francji do innych krajów pod sankcjami karnymi, wywłaszczeniem, przejęciem majątku firmy i tak dalej, ale nawet tak szalony facet jak prezydent François Hollande, który realizował przez rok program partii Razem i nawet bogata Francja by tego nie wytrzymała, bo po wprowadzeniu 75% podatku dla najbogatszych Francuzów stracili literalnie wszystkich bogatych Francuzów, którzy nie byli tak obożnie chorzy, że dali radę wyjechać z Francji. Śmiechy, chichy i tak dalej, ale nawet socjalistka Astrid Lindgren w Szwecji, jak zapłaciła 106% swojego rocznego dochodu, napisała słynny tekst, że ona opuszcza ten szwecjalizm, bo po prostu nie po to ona tyra, sławi imię Szwecji na świecie i tak dalej, żeby jej zarabiali więcej niż ona, zabierali więcej niż zarabia.
Gdy pani premier Beata Szydło z zatroskaną miną mówi, że tak, ja pomogę Polakom i sprawię, że stawka godzinowa będzie minimalna 12 zł, zapomina powiedzieć tak, ale z tych 12 zł 6 zł wam zabiorę. Bo to jest problem Polski, to jest dramat Polski, tak? To, że my wyjeżdżamy do krajów, w których jest trochę normalniej. Może nie super normalnie, bo trudno zdrowego rozsądku, normalności tak do końca na świecie w chwili obecnej szukać, bo świat zwariował. To mówi mój tata, to mówi wielu rozsądnych ludzi, gdy patrzą i słuchają pani Angeli Merkel, tak? Bo kto normalny najpierw zaprosiłby całą Afrykę Północną do siebie do domu, a później powiedział, że trochę za dużo gości przyjechało, więc przymusowo się podzieli nimi z nami. Tak? To przecież zrobiła pani Angela Merkel, a teraz mówi, jak tych ludzi, których ja zaprosiłam, nie przyjmiecie, to będziecie płacili za każdego 1 000 000 złotych. I nie za każdego, którego nie przyjmiecie, ale też za każdego, który wam ucieknie. Tak to ostatnio napisał w jednym z felietonów Janusz Korwin-Mikke, to co my mamy strzelać do ludzi, którzy chcą nam uciec z Polski, z tych obozów, bo jak nam ucieknie, to bańka nam ucieknie? W jaki sposób mamy przypilnować, żeby nie płacić tego miliona kary 250 tysięcy euro za jednego nielegalnego imigranta, który postanowi, że mieszkanie gdzieś w okolicach Stutthofu nie jest najlepszym pomysłem na życie? I nie śmiejcie się, bo w Niemczech oni zakwaterowali tak zwanych uchodźców w dawnym obozie zagłady w Dachau, w dawnym obozie zagłady w Buchenwaldzie. Z perspektywy Polaka, naszego postrzegania historii, rozumienia historii, bo większość z nas nie jest Ryszardami Petru i coś tam o tej historii wie. Wie, że Konstytucja 3 maja nie obowiązuje od 223 lat. Wiedzą, że premier Polacy Wielkiej Brytanii nazywa się Cameron, nie Kamerun. Wiedzą, że w Polsce mamy święto Trzech Króli, a nie Sześciu Króli, tak? Polacy wiedzą, dzięki temu, że mają większą, jeszcze raz powtórzę, wiedzę historyczną wyższą niż Ryszard Petru, że trzymanie ludzi w takich miejscach jak Buchenwald czy Dachau albo Stutthof, Sztutowo, to nie jest to, z czego ludzkość powinna być najbardziej dumna w XX wieku. XX. Mamy sytuację, w której Europa się zmienia, Europa się sypie. Mamy sytuację, w której rzeczy, które my cenimy i ceniliśmy sobie w Europie, czyli swobodny handel, swobodny przepływ ludzi, pierwsze upadają pod tym dramatem cywilizacyjnym, jakim jest wielka wędrówka ludów, wielka migracja z Afryki Północnej.
I być może będzie tak, że jeżeli Polska zreformuje swoją gospodarkę, jeżeli Polska zreformuje swoje prawo, będzie krajem, do którego masowo będą przyjeżdżali nie tylko ci Polacy, którzy wyjechali, ich dzieci, ale również Niemcy, Francuzi i Anglicy, bo tutaj będzie bezpiecznie. Bo znam ludzi, którzy sami mieszkają w Belgii, sami mieszkają we Francji, sami mieszkają w Anglii, ale swoje rodziny już przysłali tutaj. Bo mówią, bo tu nasze żony, dzieci czują się bezpieczne. Bo w Belgii bezpiecznie nie jest. Kto chciałby mnie przekonywać, że jest inaczej, to z przyjemnością podejmę z nim polemikę, podejmę z nim dyskusję. Moja żona dzisiaj jest w Brukseli i mówi, przystanki metra wyglądają jak pewnie w filmach o inwazji kosmitów. Wszędzie stoją goście z psami, z długą bronią, albo jak u nas na zdjęciach ze stanu wojennego, tak? Ci Belgowie naprawdę się zaczęli bać po tym, co się wydarzyło tam parę tygodni temu. Francuzi po tym, co wydarzyło się pół roku temu, też się zaczęli bać i bardzo poważnie podchodzić do tego, co dzieje się z ich ojczyzną. Wielu ludzi w tych krajach się obudziło i budzi, bo widzą, że to, do czego doprowadziła klasa rządząca, elita rządząca, jest w stanie wykończyć, zniszczyć nawet bogate, bardzo bogate kraje, które nie miało 50 lat dewastacji, jakim dla Polski był komunizm. I to jest moment, w którym my potrzebujemy zmiany, prawdziwej zmiany tutaj w Polsce. To jest moment, w którym my powinniśmy, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliśmy, się poważnie zaangażować, bo rzeczy wielkie, piękne i dobre nie przychodzą bez walki. Ta walka jest konieczna i nikt jej nie przeprowadzi za nas. Bardzo chcielibyśmy kibicować jakimś tam dobrym innym ludziom, którzy zrobią za nas pewne rzeczy, które są konieczne, a poniekąd oczywiste. Ale to się nie wydarzy. Gdybym się pomylił w ocenie Prawa i Sprawiedliwości, Andrzeja Dudy, Beaty Szydło, Jarosława Kaczyńskiego i mógłbym tak długo wymieniać, Jarka Gowina, to bym był dzisiaj niepotrzebny, bylibyśmy dzisiaj niepotrzebni. Gdyby ci ludzie zrobili rzeczy, które są do zrobienia w Polsce, gdyby byli stronnictwem prawdziwej zmiany, takiej naprawdę dobrej zmiany, to nie byłoby miejsca dla partii KORWiN. Ale to miejsce jest z tego powodu, że nikt za nas nie przeprowadzi tych zmian, bez których, jeżeli nie my, to nasze dzieci na pewno stąd wyjadą.
Bo kraj, w którym 2 miliony złotych wydaje się na aktywizację zawodową Cyganów w Puławach, to nie jest kraj, który się będzie szybko rozwijał. Wiecie, ilu Cyganów w Puławach znalazło pracę po tym, jak wydano 2 miliony na ich aktywizację zawodową? Zero. A wiecie, co oni wtedy zrobili w Puławach? Wydali 0,5 miliona złotych na opracowanie, dlaczego tak się wydarzyło. Możecie się z tego śmiać, ale wydanie 2,5 miliona złotych to jest wyrzucenie do kosza życia 2-3 Polaków, którzy przez całe swoje życie nie zarobią tylu pieniędzy. Marszałek województwa warmińsko-mazurskiego wydał 4 miliony złotych na badanie pod tytułem Dlaczego ludzie wyjeżdżają z województwa warmińsko-mazurskiego i co zrobić, żeby przestali wyjeżdżać. I wiecie, czego się dowiedział za 4 miliony złotych? No jak myślicie, dlaczego ludzie wyjeżdżają z województwa warmińskiego-mazurskiego? Bo nie mają pracy, zwłaszcza nie mają dobrze płatnej pracy. Taka była odpowiedź. I dowiedział się za te 4 bańki, że ludzie będą wracać, jak będą mieli dobrze płatną pracę u siebie na miejscu. 4 miliony złotych na zdobycie wiedzy, którym jakbyśmy rozdali tutaj kartki, każdy z was miałby odpowiedzieć na te dwa pytania, to by odpowiedział, myślę, bezbłędnie. Mógłby dodać jeszcze kilka innych powodów. Takich, że mamy poczucie, że w Polsce nie ma sprawiedliwych, uczciwych reguł gry. Że politycy, rządzący, urzędnicy, prokuratorzy, policjanci, jak chcą, to mogą z nami zrobić bardzo, bardzo wiele. Kompletnie bezkarnie, bez odpowiedzialności. Bo taki system zbudowano w Polsce po 1989 roku. System nieodpowiedzialności rządzących, wszechmocy działania różnych instytucji publicznych, marnotrawstwa i biurokracji, która jest chyba najbardziej niszczącym wrogiem ludzkości i człowieka. Bo socjalizm jest w stanie nas niszczyć właśnie biurokracją. Dlaczego Ukraina, mająca wszystko, by być super bogatym krajem, jest biedna? Biedniejsza, dużo biedniejsza niż Polska. Ta Ukraina, która ma czarnoziemy, która ma gigantyczne złoża surowców w Polsce również występujących, ale nie tak na bogato. Dlaczego ta Ukraina, która ma gaz, która ma fantastyczne warunki rolnicze, jest biednym krajem, z którego dla odmiany milion ludzi mniej więcej już przyjechało do Polski za pracą, za godnym życiem, za godniejszym życiem niż na Ukrainie? Bo ma jeszcze bardziej zdegenerowaną, zdewastowaną klasę polityczną niż Polacy. Dlaczego takie kraje jak Hongkong, Singapur, Są krajami bogatymi. Dlatego, że mają surowce naturalne i świetne warunki do rolnictwa, bynajmniej. Byłem w zeszłym roku w Singapurze. Skała na morzu. Byle co tam rośnie. A co drugiego dnia, akurat taki okres trafiłem, był tajfun, więc można było tylko pójść do metra. Bezpiecznie i z powrotem. Super bogactwo wyrosło na skalę, bo mieli dobry system prawny, dobry system podatkowy, małe, sprawne, efektywne państwo. I o to walczymy, tego chcemy dla Polski, tego chcemy dla Polaków. I przyjechałem tutaj was prosić, żebyście się mocniej, bądź w ogóle zaangażowali w to, co robimy, połączyli z nami wysiłki, bo to, by zmienić Polskę, to jest gigantyczna praca. Wymaga gigantycznej energii, gigantycznego zaangażowania i to się nie wydarzy samo. Dlatego bardzo serdecznie do was apeluję, was proszę, żebyście się włączyli w to, co tutaj robimy, bardzo konkretnie się zaangażowali, pomogli nam, bo pomagając nam, pomagacie sobie, pomagacie swoim rodzinom, pomagacie swoim bliskim w walce o to, by w Polsce było wreszcie normalnie. Dziękuję bardzo.